Find yourself a girl and settle down. Live a simple life in a quiet town. Steady as she goes. Steady as she goes. So steady as she goes.
Cześć, z tej strony D&D Gaming. Witamy was w drugim odcinku nowej, znaczy no już może to nie jest nowa seria. <laughs> No w nowej serii. I ja jestem Ziemia i ze mną jest.
Davis, ladies and gentlemen.
No, ostatnio nakręcaliśmy
5 sekund temu.
5 sekund temu ten poprzedni odcinek. No i zapraszamy was do tego odcinka. <laughs> A może teraz nie będę tak lamił jak wtedy.
Moja ulubiona mapa.
Dobrze, to może poruszymy jakiś inny temat.
Co było ostatnio?
No, było.
Co się działo?
Przecież to było kilka sekund temu, no.
Ale co się działo?
Nie pamiętasz? A.
Na świecie.
Nie za wiele.
No w sumie. Żadnych zamachów jakichś. Awczy, awczy, no.
Kto?
Ty.
Nie wczyłem, tylko zmieniałem sobie klasę.
Co można powiedzieć?
Double kill. <laughs> Ja sobie po prostu... Jaka masakra tam była.
Gdzie?
Ja sobie po prostu rzuciłem noża, a nagle gościu wbiegł na niego z tego, z zakrętu.
Ach.
Może jak będę miał lepszego... O kurde, ile...
Kur.
Oni biegają kupą, ja muszę sobie przeładować broń.
Trzymajmy się kupy, bo kupy nikt nie ruszy.
No.
<laughs>
W kupie siła, kupy nikt nie ruszy. Kurde. O czym to mówiliśmy?
Coś, że nic się nie dzieje.
A.
I nie dostajemy od widzów tematów. Jesteśmy w kropce.
No.
To może co? <laughs> Nie mam pojęcia, o czym możemy pogadać.
No.
Assassin's Creed 4.
Według mnie temat oklepany będzie to samo. Tylko jakieś te nowe, znaczy...
Niekoniecznie.
Ogólnie Assassin's Creed są fajne, ale... Przydałaby się, nie wiem, może zmiana jakiegoś silnika albo nowy...
Możliwe, że będzie, bo on już był robiony w trakcie trójki. Nie jest tak, że on od razu po trójce został. Tak samo jak trójka.
O, kurde, no i już się zaczyna.
Pewien mój znajomy usłyszał, że wyjdzie trójka, to bardzo nie był ucieszony. Pomyślał, że robiono go od razu po Revelations. A trójka jest o wiele lepsza niż Revelations. I jak...
Ogólnie Revelation to chyba najgorsza część.
No. I jak wszyscy wiemy, trójka jest o wiele lepsza i została robiona wcześniej niż wcześniej wymienione Revelations.
Kurde no.
Więc zapowiada się fajnie. W końcu będzie jakiś bohater, który będzie dobrze mówił po angielsku.
<laughs>
Bo hej tam w Assassin's Creedzie trójce to jest najlepszy na razie bohater wszechczasów w Assassin's Creedzie. Więc jeśli... O, kamper, kamper. Hello! No fuck! <laughs> Nie zauważył mnie, lol.
Fuck.
Nie, nie lubię. Ło, ile ich tam jest!
Teraz mi idzie trochę lepiej. No właśnie oni się tak cały...
Ja pierdzielę!
Oni cały czas w kupie. No Jezu, ja cały czas... Ten Scar jest dobry damage, wszystko, ale... Scar... Ale nie ten. Magazynki ma strasznie małe.
Aj.
Kurde, jak będę miał może nowego PC, to może będę mieć taki split screen.
No, Ziemia, ja sobie kupuję nowego PC. Ja kupiłem sobie nowy monitor. Nie powiem nazwy, mogę tylko powiedzieć, że nazwa się zaczyna na S, a kończy na Amsung.
Nie.
Aha.
No serio? Gościu nie padł, no. Dobra, ale przynajmniej go zabiłem.
Chłopaki, wchodzimy do paszczy lwa. Ej, teraz się... The fuck? Są znaczniki błyskowych?
Co są?
Znaczniki granatów błyskowych.
Jak znaczniki?
No, rzuciłem granat i pokazał mi się znacznik i taki błyskowy granat.
What the fuck, nie mogę... No jest. Lag compensation, oczywiście przewaga hosta u nich.
Uuu, jaki kurde.
Przegramy już to na pewno.
Nie, nie poddajmy się. Shit, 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 shit.
Nie, trzeba się po prostu chować, trzeba to przykampić. I też namawiam kogoś do kampienia. <laughs> Ale w tym przypadku...
O, kto ostatni zginie?
Nie, już jeden kill. Ja zabijam jeszcze. O.
No.
Napiszę coś bardzo kulturalnego, dziękuję za grę. No, kurde, zniknąłem.
No.
Subasy! Dobra, kończ, szybko, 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 szybko!
<laughs> Dobrze, dziękujemy wam za uwagę w tym odcinku. No, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, wysyłajcie nam propozycje tematów.
Szybciej, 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 szybciej. Dobra, subskrybujcie konto, się polecajcie, bo mówił dla was Davis teraz.
Ziemia!
Do zobaczenia za 5 sekund. Trzymajcie się.